Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, drodzy odkrywcy, na Wyspie Wiedzy. Dzisiaj wyruszymy w podróż do najsuchszego miejsca na Ziemi, czyli pustyni Atakama. Dowiemy się, dlaczego pada tam tak mało deszczu oraz jak zwierzęta i rośliny radzą sobie w miejscu niemal pozbawionym wody. Zapraszam Was serdecznie do wspólnego odkrywania tej niezwykłej ciekawostki. W Złotej Grocie spotkałam motyla i leniwca. Motyl powiedział, że pustynia Atakama jest tak sucha, bo ktoś tam chyba codziennie sprząta chmury, żeby nie kapało z nich na piasek. Leniwiec z kolei uznał, że może pustynia jest tak bardzo spragniona, że wypija cały deszcz, zanim ten zdąży spaść na ziemię. Ich pomysły były zabawne, ale prawda jest taka, że pustynia Atakama jest najsuchsza, ponieważ otaczające ją góry blokują wilgotne powietrze, które nie dociera do jej wnętrza. W przystani piratów spotkałam krokodyla i ibisa. Krokodyl opowiedział, że na pustyni Atakama rośliny nauczyły się zdobywać wodę z mgły, która czasem się pojawia, zbierając jej krople na swoich liściach. Ibis z kolei dodał, że niektóre zwierzęta na tej pustyni nie piją w ogóle wody, ale zdobywają ją z jedzenia, na przykład z owadów. Ich przykłady pokazały, jak sprytne i niezwykłe są sposoby przetrwania na najsuchszej pustyni świata. W zagajniku pytań spotkałam nietoperza i tygrysa. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o pustyni Atakama. Nietoperz odpowiedział, że Atakama znajduje się w Ameryce Południowej i jest uznawana za najbardziej suchą pustynię na świecie, ponieważ w niektórych miejscach deszcz nie padał przez kilkaset lat. Tygrys dodał, że pustynia ta jest używana przez naukowców do testowania sprzętu kosmicznego, ponieważ jej krajobraz przypomina powierzchnię Marsa. Pochwaliłam ich za dużą wiedzę i podsumowałam, że Atakama to niezwykłe miejsce do nauki o skrajnych warunkach klimatycznych. Ciekawscy poszukiwacze, dzisiaj odwiedziliśmy najsuchsze miejsce na świecie, czyli pustynię Atakama. Dowiedzieliśmy się, dlaczego tak rzadko pada tam deszcz, jak rośliny i zwierzęta radzą sobie z brakiem wody oraz jak naukowcy wykorzystują to niezwykłe miejsce. Do zobaczenia podczas kolejnych fascynujących wypraw po tajemnicach Wyspy Wiedzy.